Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program AS Wywiadu. Jesteśmy w restauracji Champions, Hotel Marriott. Dziś moim i Państwa gościem po raz drugi w naszym programie Mariusz Piekarski.
Witam Państwa.
Dzień dobry. Bałeś się przyjść do mojego programu po raz drugi.
Nie, w żadnym wypadku nie.
Unikałeś.
Pierwszym wypadłem dobrze, więc dlaczego drugi miałby być gorszy? <laughs>
Unikałeś, nie chciałeś przyjść. Dzwoniłem ile? No, co tydzień prawie.
No, zajęty jestem zajętym człowiekiem, nie? Rodzina, interesy, biznesy też i wypoczynek, nie? Więc normalne.
Mhm.
Trzeba było czekać, żeby w ogóle jakiś się tematów nagromadziło, o których będziemy mogli porozmawiać, nie?
A jest trochę się nagromadziło.
Przez rok.
Co się u Ciebie zmieniło od tego czasu? Widzieliśmy się... No, to już ponad rok chyba.
Spokojnie, stabilizacja. Młody rośnie, zdrowy, zadowolony, więc tutaj jest dobrze, jeżeli chodzi o te sprawy osobiste, to jak najbardziej, zawodowe też, więc wszystko bez zmian, tak jak rok temu, bardzo dobrze.
Mhm. Szara eminencja Lechii.
Wiedziałem, że to pytanie padnie.
To o tobie, no nie mogę go nie zadać.
<laughs> Aha.
Czujesz się rzeczywiście szarą eminencją Lechii?
Nie, w żadnym wypadku. Myślę, że jestem sympatykiem takim jak i Lechii, Legii, Jagiellonii też również, nie? Bo jakby z Jagiellonii, jestem Jagiellonii, jestem wychowankiem.
Mhm.
W Legii spędziłem no, chyba najfajniejsze takie lata seniorskiej piłki w Polsce.
Mhm.
Bo nie pomijając te wszystkie moje wyjazdy zagraniczne, to Legia to jest taki klub, w którym osiągnąłem sukces, bo Mistrzostwo Polski. Natomiast Lechia to jest jakby, to są ludzie, których zainteresowałem przejęciem tego klubu, z którymi gdzieś tam współpracowałem też zawodowo. Ta grupa oczywiście jest szersza, nie, bo to jest jakby, ja znam tylko jakby jeden podmiot, który jakby zorganizował to całe przejęcie Lechii, natomiast no, na pewno szarą eminencją nie jestem, natomiast sympatyzuję też na pewno z tym klubem i chcę jemu też, żeby działo się jak najlepiej, bo mam też i swoich tam piłkarzy i to piłkarzy myślę, że no, najlepszych w tym klubie.
Mhm. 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 A to nie jest tak, że ściągając, w cudzysłowie, ludzi do Lechii, którzy tą Lechią zarządzają, ty sobie torujesz drogę do tego, żeby sprzedawać tam piłkarzy, czy sprzedawać piłkarzy stamtąd, później zarabiać pieniądze. Trochę tak to wygląda, prawda?
Znaczy nie, na pewno w Polsce jest jeden problem, że ludzie się wstydzą zarabiać pieniądze, jakby nawet nie wypada zarabiać pieniądze.
Nie, jak jesteś bogaty, to wyjedź z tego kraju.
No to myślę, że właśnie to jest taki paradoks, że myślę, że jakby dzisiaj tutaj na moim miejscu siedział Jorge Mendes, wszyscy by byli w niego patrzeni, jak on robi takie wielkie pieniądze, tak? Jak on obraca tymi pieniędzmi, jaki to musi być fenomen i to wtedy nie jest krwiopijca, tak jak nas nazywają, tak, menadżerów w Polsce, gdzie my musimy naprawdę wykazać się często kreatywnością, bo my nie mamy takich piłkarzy jak w Brazylii, Portugalii, tak, których one reprezentuje, gdzie to są topowe reprezentacje swoich krajów, to mogą, posiadając też piłkarzy topowych klasy światowej, więc myślę, że tutaj jeśli wszyscy by się zachwycali, jak to Jorge Mendes robi, jak on wygląda, jak on się wypowiada, jaki ma styl, no co by nie było, dzisiaj byłby Jorge Mendes tutaj najlepszy.
Mhm. Mhm.
Nie? No tutaj się zgodzę ze słowami Michała Probierza, właśnie, że my często właśnie chwalimy to, co te zagraniczne, a swojego nie widzimy. Nie? Myślę, że polscy menadżerowie nie są gorsi, a muszą często wykazywać się jeszcze większą kreatywnością.
Mhm. A ty jesteś takim polskim Jorge Mendesem? Czujesz się?
Na pewno nie, <laughs> na pewno nie.
Nie? Jak?
Myślę, no.
Przecież powiedziałeś, jestem menadżerem numer 1.
No tak mogę powiedzieć o sobie, no, jeżeli chodzi o kreatywność, tak, bo jakby wyszedłem poza ramy reprezentowania tylko i wyłącznie piłkarzy, tak, bo gdzieś tam reprezentuję w różnych interesach też kluby. No myślę, że ten projekt Lechia, który powstał dzisiaj i ja wiem, że to będzie na pewno duży klub w Polsce na pewno.
Mhm.
Myślę, że tam się atmosfera uspokoi. Myślę, że troszeczkę lokalnie bym powiedział, ludzie, którzy tam troszeczkę mącą i tak dalej, którym może się nie udało jakby wiele rzeczy zrobić, czy tam, nie wiem, bo wcześniej to podobna sytuacja dotyczyła, myślę, Andrzeja Kuchara, też był taki zniechęcany, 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 żeby jakby odsprzedać ten klub.
Mhm.
W pewnym momencie weszli poważni inwestorzy zagraniczni, przejęli ten klub i chcą stworzyć coś dużego. No, nie, oczywiście ja nie będę się opowiadał na temat Lechii jakby za Lechię, bo jakby raz, że nie wypada i raz, że nie mogę i nie mam takich kompetencji. Natomiast to, co do tego czasu przejęcia wokół Lechii się działo, to wiedziałem, bo oczywiście też pośredniczyłem rozmawiałem między Andrzejem Kucharem też a nowymi nabywcami, więc na pewno jestem gdzieś tam też emocjonalnie związany z tym projektem i życzę mu dobrze.
Mhm. Mhm. Ale wydaje się, że nie może być źle, prawda? Bo ludzie, którzy już tam są, znają się na biznesie, znają się na futbolu.
Na pewno źle nie będzie, tylko na pewno będzie bardzo dobrze. Natomiast ci ludzie dopiero wchodzą, poznają jak to wszystko wygląda w Polsce, bo tutaj troszeczkę faktycznie, tak jak powiedziałem, no mówię, lokalne społeczeństwo troszeczkę czasami, takie, nie mówię o tych lokalnym społeczeństwie niezadowolonym, patrząc na to, co się dzieje, często nawet o samych artykułach dziennikarzy, widzę, że jest ciśnienie bardzo na jakby gdańskich trenerów, gdańskich piłkarzy i tak dalej, że jakby oni muszą tutaj rządzić, odgrywać ważną rolę.
Mhm.
Nie, tak nie jest, bo popatrzmy też na Premier League czy jakieś inne ligi. Ktoś jest dobry, to ktoś się obroni. Jeżeli ktoś jest słaby, to odpada i nie ma tutaj, że nie wiem, że ktoś jest z tego miasta, z tego klubu, czy nawet wychowanki, po prostu jesteś lepszy gracz, czy nawet na takim samym poziomie, no to ty będziesz grał oczywiście, bo gdzieś tam to fajnie też i PR-owo wygląda. Często mówię, no w Polsce PR zastępuje jakby pracę, dobry PR, nie? Ja jakby jestem tym takim człowiekiem, który raczej PR-u nie ma dobrego, natomiast pracuje bardzo dobrze i skutecznie.
Tu się muszę z tobą zgodzić. A jaka jest twoja rola? Tak naprawdę w Lechii?
Myślę, że żadna. Ja jestem menadżerem jakby paru piłkarzy, tak? Tam sprowadzałem Sadajewa, którego później odsprzedałem do Lecha, bo gdzieś tam taka była wola właścicieli też i trenera, żeby jednak może tego Sadajewa puścić dalej. Miałem pomysł na Lecha, bo wiem, że latem już Latem się odzywał Lech z zainteresowaniem jakby, wykazywał zainteresowanie Sadajewem, więc wiedziałem, że taka jest pewnie możliwość posprzedaży Teodorczyka.
Mhm.
Natomiast reprezentuje takich piłkarzy jak Borysiuk, Łukasik i Makuszewski w samej Lechii.
Mhm.
To są chyba topowi piłkarze najbardziej wartościowi. Oprócz Czolaka dzisiaj, który tam też dobrą jakby tam pracę wykonuje, to myślę, że Makuszewski, Borysiuk i Łukasik to jest największa wartość tego dzisiaj chyba zespołu w tym momencie, nie? Dochodzą jeszcze Wraniesz i pewnie Lenkowicz, ale to jest moja rola.
Mhm. No. Mhm.
Jestem agentem, gdzieś tam pojawiam się na meczach. To są moi znajomi, właściciele klubu, prokurent, to są oczywiście moi znajomi.
Mhm.
Ja nagle od nich nie ucieknę, nie będę udawał, że ich nie będę znał, żeby, nie wiem, żeby PR-owo.
Mhm. Ale to ci ułatwia po prostu biznes z Lechią, tak?
Znaczy, łatwiej mi o tyle, że ludzie mają do mnie zaufanie. Jeżeli ktoś mnie prosi, żebym, nie wiem, sprowadził danego piłkarza, tak, Sadajewa i klub, dzisiaj, nie wiem, przykładowo, jeżeli klub wynajmuje Czarka Kucharskiego, przykładowo, tak, do sprowadzenia Bielika z Lecha Poznań, tak, tego młodego chłopaka, który dzisiaj jest w Legii, to jest normalne.
Mhm.
To jest normalne. Klub jakby zleca tą sprawę menadżerowi. Menadżer musi wykazać się kreatywnością, musi porozmawiać z rodzicami, z samym piłkarzem i gdzieś tam zainteresować go tym swoim pomysłem.
Mhm.
Tak samo myślę, że ja gdzieś tam, jeżeli do tej pory przez tyle lat prowadząc interesy z jednym z podmiotów, który dzisiaj jest też w Lechii, ci ludzie ze mną na mnie się nie zawiedli.
Mhm.
Myślę, że wykazałem się dużą uczciwością, bo taki jestem w tym zawodzie, że twardy, ale uczciwy i może nie każdemu to pasuje, ale tym się kieruję i żadnych spraw w sądzie nigdy nie miałem, więc to chyba też jest jakiś, myślę, sens tej pracy i jakiś wyznacznik, tak, tego co robię, że mimo wszystko żadnych spraw przeciwko mnie nie było, ani ja gdzieś tam też nie zakładałem żadnych spraw, więc tyle lat znamy się, współpracujemy i ci ludzie mają do mnie zaufanie, jeżeli dają mi zlecenie na przeprowadzenie jakiegoś transferu, bo wiedzą, że mogę wykazać się kreatywnością i to jakby załatwić po
Mhm. Mhm. Mhm.
fajnych kosztach, tak mniejszych i tak dalej i gdzieś tam jeszcze zbilansować jakieś różne straty i zyski, no to chyba dobrze, no o to w tym wszystkim chodzi, nie? Bo to ja nie mówię, no dziś uczestniczyłem też w niektórych sprawach, gdy rozwiązywano umowy z niektórymi piłkarzami, tak, w Lechii, bo miałem dla nich też kluby, więc myślę, że klub pozyskujący i taki jak Jagiellonia przykładowo jednego czy drugiego piłkarza była zadowolona i klub odstępujący też, tak, bo gdzieś tam minimalizował koszta.
I ty jesteś zadowolony i zawodnik jest zadowolony.
I nie jest powiedziane, że za to dostałem żadną jakąś gratyfikację, bardziej to był taki hobby, żeby pomóc, no bo tak jak powiedziałem, no, są to jacyś moi partnerzy i nie zawsze ja patrzę na pieniądze, jeżeli chodzi o pomoc.
Mhm.
Myślę, że tym dobrym przykładem też jest Legia, nie?
Jasne.
Gdzie gdybyś zapytał Bogdana Olsztynowskiego, Mariusza Piekarskiego, to myślę, że nie powiedziałby złego słowa.
Chyba nawet pytałem.
I na pewno nie powiedział złego słowa.
I nie powiedział złego słowa.
No dokładnie, nie? Ale mówię, no ja nie mówię, PR mam słaby, ale działanie dobre.
Czasem rozmawiamy z prezesem. A z czego to wynika? Powiedz mi, bo ty już powiedziałeś w tej rozmowie, ale to jest ciekawe, że w Polsce Agentów piłkarskich traktuje się jak Alfonsów. Też słowo na A.
Myślę, że no podobnie myślę. Podobnie jak takie zło konieczne czasami, nie?
Mhm.
Zło konieczne, nie? Bo czasem
Bo oni dostają pieniądze za nic, tak? Bo przecież ty nie grasz.
Znaczy to jest tak, no to nie jest tak, że za nic, no jakby reprezentujemy piłkarza, przykładowo, no jeśli ja dzisiaj reprezentuję piłkarza i przykładowo najprostszym, mogę pojadę po jakimś takim prostszym przykładem, że przykładowo piłkarz X ma kontrakt do podpisania, tak, to, że ja przykładowo wezmę prowizję, to nie znaczy, że ten klub by zapłacił te same pieniądze razem z tym kontraktem piłkarza.
Nie no, ja mówię... Mhm.
Natomiast to by był zadowolony tylko fiskus, bo skoro ja mam firmę i płacę 19% podatku, to ja musiałbym to wszystko tak wymieszać, że piłkarz, no, jeżeli miałbym to przepuścić przez kontrakt piłkarza, to 32%. Nikt jakby na to kluby nie patrzą, tak, że to by było ten sam budżet, ten sam pakiet, natomiast tylko jest po prostu to, że no, wszyscy byśmy zapłacili jakby większy też podatek od tej usługi, więc myślę, że to taki najprostszy sposób, ale jest wiele, wiele czynników, że postrzega się nas źle, natomiast kluby mądre, które mają jakieś pieniądze, mają jakiś taki normalny budżet i potrafią sobie poukładać pracę z menadżerami, idą tak i nigdy nie narzekają, bo ja naprawdę nie słyszałem, żeby Legia narzekała na może są jakieś tam tak zwane przysłowiowe pistolety, które gdzieś tam są jednostrzałowcami i jakby nie chcą współpracować z takimi klubami jak Legia, nie wiem, Lechia, Lech, czy innymi klubami, które są gdzieś tam, są stabilne.
Mhm. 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 No Legia nie może narzekać, bo Legia zarobiła dużo pieniędzy.
Albo Legia potrafi właśnie, bo Legia jest mądra, potrafi jednak ułożyć sobie współpracę z menadżerami, tak? Bo czy ułożyła współpracę normalną na fajnej zasadzie z Piekarskim, czy z Kucharskim, czy z jakimiś innymi menadżerami, bo to jest biznes, oni wiedzą, że to jest biznes, wiedzą, że każdy gdzieś, jeżeli dasz zarobić, to temu klubowi nie dasz zrobić krzywdy, tak?
Mhm. Mhm.
Będziesz gdzieś tam zawsze dbał też o inne interesy, a nie tylko o swoje, nie?
Mhm.
Więc myślę, że to gdzieś tam właśnie na tym polega.
Ty mówisz, że jesteś menadżerem numer 1. A w czym jesteś lepszy od Kucharskiego?
Tym, że nie mam Lewandowskiego, tak? To znaczy, czy musiałem się wykazać jakby kreatywnością? No każdy jakby sam się ocenia, podejrzewam, że Czarek Kucharski powiedział podobnie o sobie, tak? Bo nie wiem, sprzedał czy teraz Krychowiaka, czy Lewandowskiego.
No i ma Lewandowskiego przede wszystkim.
No właśnie dokładnie powiedzieć, że ma Lewandowskiego. No takie troszeczkę, wiesz, no trzeba mieć troszeczkę szczęścia mimo wszystko w zawodzie, że nagle wpada ci taka perełka w ręce.
Mhm.
Natomiast no mówię, no ja jakby nie porównuję siebie jako tylko typowego menadżera, natomiast jakby no wierzę w siebie, w swoją kreatywność, nie? W swoją kreatywność. Zajmuję się takimi rzeczami, jakimiś projektami poważnymi na jakby mniejsze rzeczy. Mniejsze rzeczy sobie odpuszczam, żeby sobie nie zwracać głowy, nie zagracać sobie jakby dnia, nie?
Mhm.
Mam gdzieś tam różne pomysły, wychodzę może poza różne już jakby ramy, obszary. Nie mogę o niektórych rzeczach mówić jakby wiadomo tutaj przed kamerami, ale Myślę, że no, mam ciekawe pomysły i niektórzy jakby, którzy współpracują ze mną, wiedzą o tym i doceniają to.
Mhm. I pieniądze upychasz nogami w banku.
Nie, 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 naprawdę. Jedna rzecz, żeby wyjaśnić. Ja nie wszystko robię dla pieniędzy, czasami się robi dla emocji, dla pieniędzy.
Nie, ale jesteś majętnym człowiekiem. No jesteś bogatym człowiekiem.
Nie, no nie, bez przesady, no bogatym nie. Żyje mi się na razie dobrze, no nie narzekam.
Co to znaczy bycie bogatym, prawda?
No właśnie to właśnie, co to znaczy życie bogatym? Nie mam jachtu 40-metrowego, tak?
A ile masz przy sobie pieniędzy? <laughs> A masz stówę do jutra?
<laughs> Nie mam nawet portfela.
A masz stówę do jutra?
<laughs> Stówkę ci pożyczę.
Na procent.
<laughs> Ale słyszałem, że nie oddajesz.
Na procent, jak cię znam. <laughs> Na wysoki procent.
Więc inaczej, muszę potraktować to jako nie, jako darowiznę.
Inwestycja. To jest, musisz z mediami żyć dobrze.
Potraktuję to jako darowiznę. Bo... <laughs>
Musisz z mediami żyć dobrze, pamiętaj. Nie, no żartuję.
Dobra, również.
<laughs> Kochasz Gdańsk, Warszawę czy Białystok? Czy wszystkie trzy?
Kocham?
A nic nie kochasz, pieniądze kochasz.
Nie, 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 no w ogóle, ale znowu to samo pieniądze.
<laughs>
Nie, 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 nie. Nie, to nie jest tak, nie można kochać miasta. Można mieć sentyment do miasta, tak, bo bardzo dobrze czuję w Warszawie. Również dobrze się czuję w Trójmieście, bo mieszkałem tam 2,5 roku, a grałem w Polonii Gdańsk.
Mhm.
A Białystok to moje miasto rodzinne, więc te trzy miasta zawsze, jak wjeżdżam już, no można powiedzieć, jestem na rogatkach i wjeżdżam do tego miasta, to jednak troszeczkę to serduszko bije mocniej, bo mimo wszystko mam wielki sentyment do tych miast, nie?
Mhm.
Gdy wjeżdżam, nie wiem, do Poznania czy do Wrocławia, nie mam tego drżenia. A tutaj jednak to wszystko, że znam te miejsca, niektóre i fajnie mi się kojarzą.
A co czujesz, jak wjeżdżasz do Wałbrzycha na przykład?
<laughs> Że chcę wyjechać.
Albo do Złotoryi.
<laughs> Że chcę wyjechać.
<laughs> Gdzie jest najbliższe auto?
<laughs> Tak, byłem w Wałbrzychu, tak, byłem, tak. Akurat kiedyś, niedawno, tak rok temu z Piotrkiem Włodarczykiem, więc...
To jest chyba najbliższe miasto, w którym ja byłem z kolei.
<laughs>
Bardzo szybko skończyłeś karierę piłkarską, o tym rozmawialiśmy już w pierwszym programie, ze względu na problemy zdrowotne. I ty właściwie od razu zacząłeś swoją przygodę z menadżerką, prawda?
Tak, poleciałem do Brazylii. W ten czas w poszukiwaniu jakby na rynku brazylijskim piłkarzy, którzy mogliby wzmocnić jakby kluby polskie, nie?
Mhm.
Udało mi się tam sprowadzić tam no niewielkiej klasy piłkarzy, ale wtedy w ten czas faktycznie się płaciło też mało w Polsce. No,
No ale straszny szrot czasami przychodził, prawda?
no tak powiem szczerze, tak jednego chyba pamiętam do piłkarza do Pogoni, dałem takiego, no tak, no to przysłowiowy taki pewnie szrot, no nie?
Mhm.
No, był taki piłkarz, który gdzieś tam nie najgorzej jeszcze tam grał, albo nie grał, ważne, że grał, no taki, <laughs> ważne, że grał w tej Pogoni, a to jeszcze tak, jeszcze przed tą brazylijską chyba pół roku, tak.
Mhm.
A faktycznie, że grał. Później jednego do Lecha Poznań, Anderson, to był taki stoper, ale pamiętajmy też, że wtedy były bardzo małe pieniądze, nieporównywalne co do możliwości dzisiejszych, nie?
Mhm. Mhm.
Bo tam naprawdę ci piłkarze przyjeżdżali za paręnaście tysięcy złotych, paręnaście tysięcy złotych, gdzie dzisiaj płaci się o wiele, wiele.
Mhm. Mhm. Ich największym atutem było to, że byli z Brazylii, prawda? A niekoniecznie.
No byli z Brazylii, tak, byli jacyś inni, każdy oczekiwał czegoś, nie, po nich, natomiast fakt, tak naprawdę prawdziwe takie strzały dziesiątki to był Roger Edson, nie? I od tego się zaczęło, tak.
Roger, tak.
O, to był taki strzał.
To był ten początek, który ciebie wybił.
No to chyba tak, później to szkoda mi było tej, bo byłem na żywo, obserwowałem tego Eltona, który tam później dwa razy jeździł troszeczkę na przysłowiowej bombce, nie, po Warszawie i musiał jakby wyjeżdżać wyjeżdżać z kraju.
Mhm.
Do tego mi żal, bo ten chłopak miał naprawdę papiery i w tej Legii fajnie wyglądał i to wszyscy jakby też zauważyli.
Mhm.
No szkoda, że ta kariera jego byłaby dosyć krótka tej jakby Lechią Gdańsk.
Dlaczego zainteresowałeś się Legią?
Lechią.
Może Lechią, może ty redaktorem powinieneś zostać. Tutaj, no tutaj dajesz mi rady, co, tu, jak.
Redaktorem? Nie. Nie, to jest bardziej właśnie kreatywność, żeby połączyć właśnie, to jest ta kreatywność, że gdzieś tam wiesz, czego oczekują ludzie z zachodu, czy nawet z wschodu, bo wcześniej też przyjeżdżałem z właścicielem Reading, tak?
Mhm.
Też to jakby nikt o tym nie wiedział, ale rok wcześniej byliśmy z panem Zingarewiczem też na rozmowach i z panem Andrzejem Kucharem.
Mhm. Mhm.
Było dosyć blisko, ale gdzieś tam się to wszystko rozmyło. No, ja chyba skupił się głównie na Reading. I też jakby no, od dłuższego czasu wiedziałem, że jest temat, krąży jakby po Polsce temat Lechii Gdańsk.
Mhm.
Chyba jedna z lepszych, chyba to była w tym momencie najlepsza inwestycja. Legia jest zajęta jakby nie do przejęcia.
Mhm.
Jest Wisła Kraków, która no, też kosztuje na pewno zdecydowanie więcej.
A Jagiellonia twoja ukochana?
No tak jak mówię, to wracając do słowa premiera, no nie ma jednak lotniska, to też jest duże utrudnienie. Tu masz mimo wszystko lotnisko, duże miasto, masz Trójmiasto, jest też morze.
Może.
Ci piłkarze nawet jak przyjeżdżają i widzą to wszystko, to oni nagle też delikatnie mówiąc głupieją, że jednak tu jest pięknie, nie?
No tak. Mhm.
Że jest morze, jest Trójmiasto daje jakby tam, wiadomo, duże możliwości też, nie wiem, gdzieś tam zamieszkania, rozrywki dla tych chłopaków, więc to na pewno na to patrzą, nie?
Mhm.
I dodatkowo mówię, to jednak jest lotnisko, no jest teraz jeszcze autostrada, jakby połączenie można powiedzieć z południem Polski, więc to też na pewno też pomaga, nie?
Mhm.
Białystok, mówię, no Białystok na pewno wcześniej czy później tak, no też tam jest tak silni ludzie biznesowo połączeni z Jagiellonią, że Jagiellonia będzie zawsze miała się dobrze.
Mhm. A nie boisz się, bo w Polsce jest teraz taki kazus przejęć klubów, który później się kończył parę razy źle. No, przykładem jest najlepszym Polonia. Nie boisz się, że...
Ale to tak, tak, no.
No ja wiem, że to ciężko porównywać, ale nie boisz się, że coś może jednak nie wyjść i tak.
Z Lechią? Nie ma możliwości.
Zero?
Zero.
Zero wątpliwości?
Zero szans. Mogę to powiedzieć naprawdę z odpowiedzialnością pełną, że nie ma możliwości, żeby coś tam się wydarzyło takiego, że nie wiem, że nagle klub upadnie, przestanie istnieć.
Mhm.
Niemożliwe to jest. Niemożliwe, bo znam tych właścicieli, współwłaścicieli i to są raczej ludzie, którzy będą bardziej nie gonić kluby z dołu, tylko myślę, że bardziej będą gonić właśnie tą górę, Legia Lech, będą właśnie w tą stronę.
Mhm. Mhm.
Nie? I myślę, że za chwilę będzie właśnie, za rok, dwa, być może szybciej, będzie coś takiego, że faktycznie będą się wszyscy sprężać też na Lechię, że taki mecz Lechia-Legia to za chwilę będzie faktycznie Może to być klasyk, dokładnie, no, może to być klasyk, bo naprawdę możliwości są bardzo duże.
Klasyk. Mhm.
Nie będę jakby mówił o wielu rzeczach, natomiast myślę, że fajnie by było, gdyby to środowisko gdańskie jakby to też zrozumiało i przyswoiło, że naprawdę mają no, naprawdę ciekawych ludzi stojących za klubem, widzących wielkie możliwości w tym klubie.
Mhm.
Nie? I myślę, że fajnie było, gdyby troszeczkę tak cierpliwości, bo patrząc na to, co się dzieje, nie wiem, kiedy ten program będzie puszczany, no nie, ogólnie.
Jakoś za tydzień, dwa.
No, to co się dzieje w ostatnich tygodniach, oczywiście jest troszeczkę, patrząc na to, czytając bałaganu na przykład, natomiast więcej bałaganu jest jakby w przekazie medialnym, ze strony też mediów, bo tam się nic nie dzieje.
Mhm.
Piłkarze dostają, bo mam swoich piłkarzy, pieniądze na czas, kluby dostały pieniądze na czas, wszystko jest popłacone. Więc mówię, a ciągle jest taka otoczka, że jakiś
Że coś się dzieje nie tak, tak?
jakiś klub krzak się robi taki, tak? Nie, wszystko z tego, co ja wiem, to wszystko jest normalnie. Natomiast ten cały też przekaz medialny, co się dzieje, jakieś ciśnienie mimo wszystko społeczeństwa tam, to troszeczkę jest takie troszeczkę dziwne, bym powiedział dziwne.
Mhm. Czasem, wiesz, czasem dziennikarze piszą o czymkolwiek, bo nie mają o czym.
No być może, no nie? Natomiast pamiętajmy o tym, co było, a co jest, a co, jakie są możliwości. Tak jak mówię, od pół roku od wejścia nowych właścicieli Lechia zdobyła czwarte miejsce. Gdyby Legia wygrała z Ruchem tutaj i musiała wygrać z Ruchem, no właśnie, żeby zapewnić sobie Mistrzostwo Polski, to dzisiaj Lechia grała na miejsce Ruchu w pucharach, bo zabrakło jej tylko 2 punkty, tak?
Mhm.
Więc mówię, no, ale i tak te czwarte miejsce było mimo wszystko sukcesem, dosyć. Też gdzieś tam byli właściciele krytykowani za zwolnienie Michała Probierza, tak, w jakimś tam pewnym momencie. No, ale jednak zaryzykowali, sprowadzili fajnego trenera, który gdzieś tam później odszedł, ale wynik zrobił, więc mało brakowało, a byłby to jeszcze większy sukces niż te czwarte miejsce.
Mhm.
Więc mówię, cierpliwość, nie? Troszeczkę cierpliwości w Polsce brakuje.
Mhm.
Dziwię się akurat, że w Gdańsku, no bo jednak mimo wszystko tam perspektyw nie było jakby aż takich dużych, jakie są dzisiaj przed tym klubem.
Mhm. Nie, to fajnie, to ja zawsze będę chwalił takie...
Mnie też to jakby nakręca, nie? Bo ludzie myślą, że Piekarski tam tylko przyjechał, nie, że Piekarski przyjechał, tylko chce tam łoić, robić i tak dalej.
No coś się musi dziać, no ale...
I jestem jakby nawet już oskarżany o 20 transferów w tym klubie, nie? O 20 transferów. Nie, Piekarski zrobił 5 transferów tam. 5 czy 6, pamiętam.
Mhm.
5 czy 6 to tych trójka Reka Grozny, tak, Makuszewski i tak dalej. Tylko nikt o tym nie mówi, że Legia chciała bardzo Makuszewskiego, tak? I Piekarski by zarobił o wiele, o wiele więcej i razy z Makuszewskim. Natomiast postanowił Makuszewski być też lojalny, bo klub mu podał rękę, zapewnił godne warunki i został, nie?
Mhm.
I został, nie? I też jeszcze, no ale oczywiście, no to ja o tym mówię, no my musimy się ciągle tłumaczyć, ja, menadżerowie i tak dalej, ciągle z zarabianych jakichś pieniędzy.
Czy ja myślę, że piłka to jest biznes.
Natomiast jeżeli Piekarski zbija sumę odstępnego, która była zapisana w kontrakcie o połowę, no to chyba i wszyscy są wtedy zadowoleni. Ale o tym nikt nie mówi, no nie? O tym nikt nie mówi, że zbijasz i tak dalej poprzez swoje kontakty.
Ale ty sam powiedziałeś w jednym z wywiadów, że przyniosłem Legii około 9 milionów euro, czyli prawie 40 milionów Złotych.
No.
Pewnie ta kwota już jest troszkę większa.
No myślę, że jest większa, bo jeszcze jest teraz poszedł jakby Daniel Łukasik też tak dalej, natomiast chyba tam było 10 milionów wtedy, coś takiego.
Tak.
No nie, nieważne, no jakby.
Że ładnie powiem po angielsku, fair enough, to dobra robota, no czemu nie?
No, bo tak właśnie Legia potrafi traktować też menadżerów dobrze, nie? Dobrze, bo mówię, jakby to powiedział, człowiek kiedyś mi powiedział mądry, zarób i podziel się z innymi.
Mhm.
<laughs> No i wszyscy są zadowoleni, wszyscy są z tobą, wszyscy do ciebie wracają, tak?
<laughs>
Proste myślenie, to nie trzeba naprawdę jakichś używać wielkich słów, ja nie będę politykiem, który mówi niezrozumiale dla 3/4 Polski i tak dalej.
Mhm. A z którymi klubami w Polsce dzisiaj współpracujesz? Z tymi trzema i jeszcze z kimś? Jeszcze...
Tak, nie, tak ściśle myślę tak naprawdę, że to Legia, Lechia i Jagiellonia, tak?
Mhm.
Jagiellonia, bo właściciele są też moimi kolegami i gdzieś tam też pomagają mi robić jakieś tam transfery z Lechią, to wiadomo, i z Legią no to już od lat, no nie?
Mhm. Mhm.
Więc jakby tym klubom na pewno nie dam zrobić krzywdy, nie? Z mojej strony na pewno nie ma tak, że wyrwę piłkarza, bo mogę zarobić, nie?
Mhm. A Lech? A Lech? Lech? Do Lecha się nie ciągnie?
Nie, z Lechem też robiłem teraz przecież też Zaura Sadajewa też, pomogłem w niektórych sprawach bardzo skomplikowanych.
Mhm. Mhm. Ale jakoś głębiej, szerzej, czy nie?
Słucham?
Szerzej, głębiej na Lech?
Być może tak, ja nie zamykam się, no mówię, ja jestem biznesmenem, no, <laughs> o to chodzi, no.
No wiem, wiem.
Ja no mówię, nie mam jakichś... Dla mnie najważniejsze są zasady, no, żeby być uczciwym w biznesie. Nienawidzę naprawdę, jak chodzą ludzie i narzekają, że ten nie płaci, ten nie płaci i ktoś nie odbiera telefonu, nie?
Mhm.
To jest wtedy nie fair i to jest słabe, nie?
Mhm.
Myślę, że nawet jeżeli kluby mają problemy jakiekolwiek finansowe, a mają umowy, jeżeli się podpisuje umowę, to trzeba jej dotrzymać. To trzeba przynajmniej odebrać telefon, dać człowiekowi jakąś tam możliwość uzyskania informacji, co, gdzie i kiedy to się wydarzy. Myślę, że to u nas kuleje w tych słabszych klubach mimo wszystko, nie?
Mhm. Jak zacząłeś, to jest świetne, jak zacząłeś robić interesy z Lechią, to od razu pojawiła się informacja, byłem mini Wałęsą, pracowałem jako stoczniowiec w Gdańsku.
A
Nagle się okazało, że ty masz przeszłość tam. I to taką...
dokładnie, no 2,5 roku grałem w Polonii Gdańsk, dawnym Stoczniowcu.
Ja wiem.
No, pracowałem też na stoczni, jeździłem do szkoły wieczorowej w Gdyni kolejką po tym i dlatego mówię mini Wałęsą, bo jakby zrobiłem strajk taki, bo byliśmy wszyscy na etatach, chodziliśmy o 6 rano, czyli o 5:15 musiałem wstać, jakieś kanapeczki sobie zrobić i niby do pracy, bo wiadomo, że tam spaliśmy sobie na jakichś ławeczkach.
Mhm.
Natomiast no, w pewnym momencie po miesiącu byłem już zmęczony, nie?
Aha.
Praca rano, trening, później do szkoły, wracałem, faktycznie byłem już tak, fizycznie byłem naprawdę zdemolowany, nie? I mówię, finito, powiedziałem finito, a jak już ja zrezygnowałem, powiedziałem, że na pewno nigdzie nie pójdę.
Mhm.
Powiedziałem, że na pewno nigdzie nie pójdę, że albo będę piłkarzem, albo nie wiem, stoczniowcem na pewno nie będę, więc mówię, finish, mówię, nie? I jakby oni, ludzie z klubu, też pan Borowczak, no świetny gość, zarazem którego bardzo pozdrawiam, zauważyli to, że faktycznie no, może lepiej będzie, że ja, jeżeli mi odpuszczą, wiedzieli też potencjał, że jakby ja przyniosę jakieś tam pieniądze do tego klubu, więc wiedzieli, że jak ja to...
Mhm. Że stoczniowcem raczej nie będziesz. <laughs> A może ty nie lubiłeś pracować?
No ja bardzo lubię pracować, zawsze lubię, do dzisiaj lubię. No.
<laughs> Nie wychodzę z założenia, że jak najmniej się napracować, jak najmniej zarobić, jak najmniej się narobić, nie?
Tak.
O, dokładnie. Nie, nie. Ja lubię pracować, bo to są tam przede wszystkim są emocje też, nie? Nie, żeby tylko kapało i kapało. Myślę, że wielu biznesmenów mogłoby dzisiaj siedzieć na stołku, nic nie robić, tylko wygrzewać się gdzieś tam na Majorce, na jachtach i tak dalej, nie?
Nic nie robić. Mhm.
A tu są emocje, to jest potrzebne do życia, nie?
A Solorz dalej kmini, jak tu zrobić kolejne miliony, prawda?
No właśnie, Soros, nie tylko one, nie?
No.
Więc to mówię, wracając do tego właśnie, założyli to jakby prezesi i nie mogli jakby samemu tylko mi pozwolić na to, żebym nie pracować, więc jakby załatwiłem kolegom, że wszyscy mieli etaty, ale nikt nie chodził do pracy, nie?
Aha. Mhm.
Dlatego tak nazwali mnie wtedy mini WNS-u, no.
Dobra, a co robisz, już kończąc tę rozmowę, poza okienkiem transferowym? Cały czas monitorujesz, cały czas...
Tak. Mniej więcej już zaczynam od razu myśleć, już mam jakby tam pomysły też na zimę, rozglądam się za takimi ciekawymi tematami.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, nie robię jakby ilościowo, robię jakościowo. Staram się po prostu 3-4 tematy takie już przygotować, takie bardzo fajne, a później pewne kolejne zawsze, zawsze wyskakują, nie?
Mhm. Mhm.
Zawsze mimo wszystko wyskakują i trochę tej roboty przybywa, nie? A jak skończę, to jeżeli jest lato, to wiadomo, na Mazury, na łódeczkę. No, korzystać trochę z życia, nie?
Dobrze, dziękuję ci za rozmowę. Widzisz, bałeś się przyjść, a jak sympatycznie?
Ale nie bałem się, tylko czy zbierałem, to musieliśmy nazbierać tematów przez rok, nie? Żeby o czymś porozmawiać, żeby nie powielać tych samych, nie?
Co nie dzwoniłem, to mówisz, nie, nie, jeszcze poczekaj, poczekajmy, poczekaj.
Te. Nie, no bo czekaj, no nie, bo faktycznie miałem zajęty, nie?
Mhm.
Miałem zajęty trochę, nie?
No wiem, jak jest okno, szczególnie to trzeba działać.
No, okno nawet tu, ale jak wiesz, jeszcze ten, tu jakiś, miałem dom, wykończałem, ja budowałem dom na Mazurach jeszcze przy okazji. To nawet teraz nawet nie mam czasu, jedyna łódka, która stoi w porcie, tylko moja. Wszystkie są już, wiesz, zładowane, znaczy, przepraszam, już na halach, nie?
Mhm.
No, a i nawet nie mam czasu na Mazury pojechać, no. Bo mi się nie chce.
No, może dalej czujesz słońce.
No fakt, że pogoda jest mega, nie? No dzisiaj jakbym pewnie był, to bym sobie pojechał, nie? Na łódeczkę, nie?
Dzięki ci za rozmowę. Mariusz Piekarski był moim Państwa gościem. Do widzenia.
Dzięki bardzo.